Cześć, z tej strony Patryk Blonkowski. W dzisiejszym odcinku dalej kontynuujemy temat związany z graficznym interfejsem użytkownika. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić coś takiego, że y, otwiera nam się okno, mamy wielowierszowe pole tekstowe, pod spodem jest przycisk, pod spodem jest kolejne wielowierszowe pole tekstowe i pod spodem jest kolejny przycisk. I bym zrobił coś takiego, że w jednym polu tekstowym wpisuję jakiś tekst. Gdy kliknę przycisk, to ten tekst jest przekazywany do kolejnego pola tekstowego, czyli przekazanie z jednego okienka tekstowego treści wiadomości do kolejnego okienka tekstowego. Oraz w kolejnym przycisku bym zrobił taki napis, powiedzmy, czyść wszystko. I gdy go kliknę, to wtedy obydwa pola tekstowe nam się wyczyszczą. Jesteście ciekawi, jak coś takiego można zrobić w Javie? No to zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Jak to działa. Mamy jakieś okienko. Gdy klikam na przycisk, to się nic nie dzieje. Dobra, tutaj się nic nie dzieje. Co mamy w kodzie? Utworzone komponenty. Jedna metoda, druga metoda i to wszystko. Czyli brak podpiętych action listenerów. No dobra. W takim razie y, utworzymy sobie nową metodę. Niech będzie public void obsługa wielu komponentów. Obsługa wielu komponentów. Dobra. Powiedziałem, że chciałbym zrobić tak, że będzie przycisk pierwszy, przycisk drugi oraz wielowierszowe pole tekstowe jedno oraz drugie. Dobra, czy mamy wszystkie komponenty, które nam się przydadzą? JButton przycisk jeden, czyli tworzymy od razu sobie JButton przycisk dwa. Panel jest. JTextField pole tekstowe. Potrzebujemy jeszcze, nie ma tego, co, co bym chciał, czyli tworzymy J, JTextArea.
Tutaj sobie też to skopiuję. Damy dwa. W porządku. No dobra. Trzeba powtórzyć teraz te czynności, które były wykonywane wcześniej. To może bym sobie to pokopiował wszystko. Będzie trochę szybciej. Dobra. Tutaj mogę tak. Tutaj w konstruktorze podajemy y, liczbę wierszy oraz kolumn. dwadzieścia. Dobra. Do tego, do tego przyciski. Pierwszy to będzie, powiedzmy, wyślij. A tutaj zrobimy czyść wszystko. Dobra. Mamy tak, mamy tak. Teraz trzeba by dodać do panelu wszystko po kolei. Panel kropka add. Przycisk pierwszy. Dobrze mówię? Nie. Inaczej. Pole tekstowe. Przycisk jeden. Przycisk dwa. Dobra, czy tutaj dobrze zrobiłem? Bardzo dobrze. Ok. Następnie okno kropka add. Dajemy do okna panel. No, zobaczmy, jak to działa. Jeszcze trzeba będzie pewnie zmienić menedżer, menedżer w panelu, ale to za chwilę. Zobaczmy sobie, jak to działa w tym momencie. Zmienimy sobie tutaj.
Czyli mamy wielowierszowe pole tekstowe, mamy przycisk wyślij, drugie pole tekstowe i czyść wszystko. W porządku. Mamy coś takiego i teraz trzeba to zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. Czyli tak, zaczniemy od tego, że zmienimy sobie menedżera w panelu, ponieważ teraz ma wszystko obok siebie, a chciałbym, żeby wszystko było jeden pod drugim, bo jak widzimy, teraz nam się, jak zmieniam sobie szerokość okienka, to nam się wszystko tutaj zmienia, wszystko nam skacze, ponieważ jest ustawiony taki menedżer. Więc tutaj gdzieś było, tutaj weźmiemy sobie, skopiujemy stąd, to jest to, o, musiało odświeżyć. No, teraz jak widać, tak to wygląda. O. Że tutaj nam się przyciski przesuwają, a to niech się na razie przesuwają. Mamy to. Teraz trzeba by z, podpiąć action listenery, żeby po prostu te pole tekstowe, żeby coś, coś robiło, żeby przyciski coś robiły. No to jak to zrobić? Hmm. Więc tak. Tu mamy public class komponenty. Tutaj mamy główną metodą, główną metodę main oraz różne metody, czyli implements action listener. Teraz trzeba zaimplementować metodę. I co tutaj podepniemy? Pierwszy przycisk, nie? Czyli jak zrobimy sobie pierwszy przycisk, tutaj mamy pierwszy przycisk, to on będzie robił tak. Wielowierszowe pole tekstowe, kropka, set text i tutaj damy wielowierszowe pole tekstowe, kropka, get text. Teoretycznie nam się zgadza, czyli to wygląda w ten sposób, że do pierwszego przycisku, tak jak mówiłem, klikam na pierwszy przycisk, czyli tam jest wyślij, czyli pobiera nam z pierwszego, pierwszego obszaru tekstowego tekst i wkleja nam do drugiego obszaru tekstowego. Tak działa tutaj przycisk, przycisk wyślij. Mamy utworzonego action listenera. Teraz trzeba go dodać, czyli mamy tutaj tak, przycisk jeden wyślij. Dobra. Przycisk jeden kropka add action listener Tutaj dajemy this, ponieważ to się odnosi do obiektu tej klasy. Dobra, mamy tak zrobione. Teraz trzeba by utworzyć klasę wewnętrzną. Public class. Public class trzy, przycisk dwa, przycisk dwa listener, implements action listener. Tutaj tak samo trzeba zaimplementować action listenera. I tutaj dajemy, to jest nasz drugi przycisk, czyli czyść wszystko. I teraz, jeżeli chcę zrobić czyść wszystko, to muszę zrobić coś takiego. Wielowierszowe pole tekstowe, te pierwsze, kropka. Fajnie by było, jakby tutaj była metoda clear all. Tylko że jak sobie wpisuję, to czegoś takiego tutaj nie widzę. Natomiast można zrobić tak, że wielowierszowe pole tekstowe, kropka, set text i w środku sobie dajemy dwa, dwa apostrofy. Taka składnia zdania sprawia, że, że pole tekstowe jest czyszczone. No to tutaj mamy pierwsze zrobione, teraz pyk, drugie, mamy drugie zrobione. Teraz trzeba dodać action listenera do drugiego przycisku. Przycisk, to jest klasa przycisk dwa listener. Tutaj szukamy drugi przycisk, to jest to miejsce. Przycisk dwa, kropka, add action listener. Tutaj tworzymy nowy obiekt klasy, new przycisk dwa listener. Dobra. Sprawdźmy. Mam białe okno. O, dopiero jak poruszę, to mi się tutaj odświeża. Dobra, wpiszemy coś. Siemka. Siemka. Wyślij. Tekst został przekazany do drugiego okienka. Czyść wszystko. Mamy wszystko wyczyszczone. Działa. Jeszcze była taka fajna, fajna metoda, czyli zaraz sobie zobaczymy, wielowierszowe pole tekstowe, kropka, request focus.
Tekst pierwszy, tekst, tekst drugi. Wyślij, czyść wszystko. Teraz zobaczcie, że w tym momencie kursor nam się pojawił w pierwszym, w pierwszym polu tekstowym. Gdy nie było tej metody, to gdy kliknąłem drugi przycisk, to kursor nie był nigdzie wstawiony. Musiałem, musiałem go sam ręcznie wstawiać. O, jak sobie teraz po kliknięciu przycisku sobie wciskam jakieś klawisze, to się nic nie dzieje. Natomiast jak zaznaczę i klikam dalej, to to się oczywiście dzieje, ale to muszę zaznaczyć. Natomiast ta metoda request focused sprawia, że kursor jest w wybranym obszarze, tam, tam gdzie go wskażę. Teraz wskazałem wielowierszowe pole tekstowe, natomiast tutaj nie ma problemu, żeby umieścić kursor w, w tym drugim polu tekstowym. Po prostu wystarczy tutaj w tej, w tej implementacji to zmienić. Przekazane zostały, przekazany został tekst, czyść wszystko i mamy bez mojego kliknięcia został znowu umieszczony kursor w pierwszym okienku. Dobra. Jeszcze tylko, żeby Wam pokazać, tutaj wystarczy dwójkę dodać i sytuacja podobna, tylko że kursor jest ustawiony w drugim, drugim okienku. Tak jest, działa.